R2fk. Rozpoczęcie pracy. Przed rozpoczęciem pracy należy uzupełnić dane firmy. Po kliknięciu w przycisk firmy pojawi się okno z listą firm. Klikamy na zakładkę Pozycja i wypełniamy wszystkie dane. Szczególną uwagę należy zwrócić na pola rodzaj podatnika i rozliczenia oraz na wszystkie parametry na zakładce Ustawienia. W przypadku biura rachunkowego lub rozliczania kilku działalności klawiszem Insert wprowadzamy dodatkowe firmy lub źródła przychodów. W przypadku osób prawnych lub jednostek budżetowych przechodzimy od razu do zakładania planu kont. Natomiast w przypadku osób fizycznych oraz spółek osobowych wprowadzamy wszystkich rozliczanych podatników, czyli właściciela lub wspólników firmy. W oknie głównym klikamy w przycisk Właściciele i po wejściu do okna wprowadzamy nowego podatnika. Szczególnie zwracamy uwagę na zakładki składki ZUS i podatki. Czynności powtarzamy dla wszystkich współwłaścicieli. W przypadku biura rachunkowego na liście właścicieli powinni się znaleźć właściciele i współwłaściciele wszystkich obsługiwanych firm oraz inni podatnicy rozliczani z przychodów z innych źródeł, np. najmu. Po wprowadzeniu właścicieli musimy przypisać im udziały w poszczególnych firmach. W tym celu otwieramy ponownie okno firmy i klikamy w przycisk Udziałowcy. W oknie Udziałowcy przypisujemy właścicieli firmy i określamy ich udziały. Udziały mogą być zmienne w różnych okresach. Otwieramy okno Plan kont i wprowadzamy zakładowy plan kont. Tworzymy konta syntetyczne i analityczne. Na kontach analitycznych można bezpośrednio księgować. Konta syntetyczne zliczają salda podległych im kont analitycznych oraz innych syntetycznych. W menu głównym wybieramy pozycję Ustawienia, Ustawienia kont i wprowadzamy parametry zapewniające prawidłowe dekretowanie wprowadzonych dokumentów. W menu głównym wybieramy pozycję Ustawienia, Rejestry księgowe i określamy zestaw rejestrów, w których będziemy księgować.